To już kolejna odsłona Nocy Zakupów, tym razem edycja listopadowa i wyjątkowa przede wszystkim ze względu na datę. Data jest jakby odnośnikiem analogicznym do Czarnego Piątku w Stanach Zjednoczonych.
Jest to niezwykłe wydarzenie tutaj w naszym rejonie, świętokrzyskim województwie. Jest wiele osób nie tylko z naszego województwa, ale również z innych, jak tu spotkałam. Kolejki w niektórych sklepach są ogromne, dlatego polecam, przyjeżdżajcie do Kielc.
Sądzimy, że jest dużo przecen i wybierzemy coś fajnego dla siebie.
Akurat Kielce lubię, bo mam tutaj spore grono znajomych. Mam nadzieję, że się dzisiaj z nimi zobaczę tutaj. Także zawsze to jest przyjemność przyjechać tutaj w te rejony.
Jak noc zakupów, to tylko w Galerii Echo.